Kochani, witam Was na moim kanale pod tytułem AMCIA XD. Dzisiaj jestem w Krynicy Zdrój. Mam tu bardzo fajną okolicę. Naprawdę mega fajna okolica, tylko troszkę głośno. I tam rodzina jest tam gdzieś, się opala, czy coś takiego, siedzi sobie na słoneczku. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać parę rzeczy, których sobie dzisiaj tutaj kupiłam, znaczy wczoraj. No więc zaraz wam je pokażę, tylko muszę je wziąć. O, patrzcie, to jest piesek mojej babci. Bakuś. Co tam, Bakuś? Jak pewnie zauważyliście na tym obrazku, że mam mieczyk z Minecrafta. <laughs> Tak bym wam chciała powiedzieć, tylko nie wiem, gdzie was postawię. Dobra, chyba wiem. Chyba już mam pomysł. Patrzcie. Patrzcie, mam mieczyk z Minecrafta. I jeszcze mam parę rzeczy. Jak widzicie, to jest odcinek dla ludzi, którzy lubią Minecrafta, bo mam jeszcze pieska, takiego pluszaczka Minecraftowego. Tutaj macie jego przód, bok, taki, tak o wygląda. I wiecie, co jest w nim fajne? On umie stać, tylko trzeba go bardzo dobrze ustawić. I jak widzicie, chyba, no w sumie musi się trochę podpierać po głowę. No ale zwyczajnie sobie stoi, tak widzicie. No, więc kochani. Dobra, kochani, ja więc przeniosę was znaczy, i siebie do cienia, do mojego pokoju, który jest bardzo fajny. Tak jak widzicie, troszkę mam tu burdelik. No ale ten, wiecie. Dobra, tutaj mam takie jakby studio moje do makijażu. Tutaj musicie chwilkę na mnie poczekać, bo jakby to powiedzieć, muszę pójść po te rzeczy, które zostawiam na zewnątrz. To ja idę, a wy czekajcie. Dobra, kochani, wróciłam już i mam tego pieska słodkiego i mieczyk. Jak widzicie, tylko nie wiem, czy widzicie, ale on świeci i jest głośny, więc patrzcie. Świeci i jest głośny. Dobra, no i on ma dłuższą melodię, ale nie chcę was zanudzać. Taki ma fajny diamentowy mieczyk z Minecrafta. W świecie żywy. <laughs> Niedługo jeszcze tylko kilo sobie kupię i już <laughs> będzie do kompletu. Może jeszcze jakaś łopata się znajdzie. I może jakaś siekiera, nie wiem, może. Ale na razie widziałam tylko na rynku takim w Krynicy Zdrój, bo jestem właśnie w Krynicy Zdrój.
Taki mieczyk. I taki kilof, podobny. Bo jak lubicie Vito i Bellę, jak tak, jak ich znacie po prostu, no, albo po prostu widzieliście ich gazetkę, to tam Vito ma taki jakby prawdziwy, sztuczny kilof, którym niby tam siedzi na kamieniu i tak niby nim coś kopie. A Bella ma papuszkę. No, i Vito ma papuszkę. Dobra, nieważne, musiałam trochę sobie zakleić taśmą, wiem, że to trochę brzydziej widać. Nie wiem, nawet nie wiem, czy widzicie, ale było takie głośne, że normalnie nie dało się rady z tym wytrzymać. Mój wujek jak to przypadkowo odpalił, myślał, że to tylko będzie świecić. W nocy, wieczorem jest to najlepiej świeci wieczorem. No ale wujek jak to odpalił, to prawie się zsikał. No nie to nie to, że ten, ale przestraszył się bardzo. No bo ten mieczyk był taki, jest taki głośny. Taki jest cały mieczyk, on jest bardzo duży. Jest większy i tylko to jest tak jak moja głowa, to jakby trzymadło, a w Minecrafcie to jest jakby tak jak moja głowa, ten jakby ten, troszkę większy, no. Ten, a tutaj jest to bardzo, bardzo ogromne, bardzo ogromne. No i tak, ten. Co by tu wam jeszcze pokazać? A, mam taki wspaniały namiot, który może jutro nakręcę filmik z nim. A dzisiaj jest taki minecraftowy odcineczek. I coś sobie kupiłam. I jeszcze kupiłam sobie kołacza. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest jakby taka bułka, taki, nie bułka, ale taki jakby, no nie wiem, taki rogal. Nie, nie rogal, jakby to powiedzieć. Takie ciasto owinięte w takie kółko, w środku jest taka dziurka, ale później się to daje w ciepłą wodę i obtacza się w to na przykład w cukrze, w orzechach, w takich słodkich tych wiórkach, wiecie, o co chodzi? No to kupiłam sobie takie dwie rzeczy, taki mieczyk i jak widzicie, mam jeszcze złamaną rękę, jeszcze mi się nie wykurowała, ale patrzcie, co mi ładnego ciocia narysowała, takiego unicorna. No i mam mieczyk i pieska, żeby nie było, że to ściągam z internetu. Mam takie dwie rzeczy. No, kochani, już minęło 5 minut, więc niedługo, za chwilę, no niedługo będziemy kończyć. No i tak. I jutro może nakręcę filmik z tego, z namiotu. Nie wiem, może tak. Ale wiecie co, moi kochani, mam tu bardzo wspaniałą rodzinę. Niestety nie wiem, czy będą chcieli być na moim filmiku na kanale. No ale patrzcie, ile tu jest.
Telefonów i mnie. Dobra, tak w skrócie mówiąc, jest tutaj też taka mała dziewczynka, która ma na imię Hania. Może jak się zgodzą jej rodzice, to może jutro ją pokażę. Nie wiem, ale patrzcie, jak to kozacko wygląda. Widzicie, jest tam mnóstwo telefonów. Ekstra. Dobra, no ale wracając do rzeczy, ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Pamiętajcie o 15 łapeczkach w górę. O subskrypcji. Nie zapomnijcie, jeżeli jesteście nowi, to zostawiajcie subiki, bo minęło już właśnie 7 minut. Znaczy zaraz minie. 55, 56, 57, 58, 59, 7 minut. Dobra. Już mamy 7 minut, więc muszę się streszczać. Pa, kochani, do zobaczenia, do jutra. Mua, pa, pa.